Cześć, witam na kanale Ninja Trade. Dzisiaj porozmawiamy o analizie technicznej, jak prowadzić analizę techniczną prawidłowo, żeby na tym zarabiać, tak? Także proszę o subskrypcję kanału. Dzisiaj będzie taki teoretyczny materiał, ale porozmawiamy o tym. Także idziemy prowadzić analizy. Analizy techniczne będziemy prowadzić na TradingView, tak? A na Pocket Option będziemy tworzyć transakcje. Ja będę handlować na trzysta dolarów, tak? Na trzy minuty. I idziemy prowadzić analizy. <clears throat> Dobrze, jestem na TradingView. Mam tutaj różne ramy czasowe, tak? Ja wybieram jedną minutę, pięć minut, trzydzieści minut ramy czasowe. Dalej mam wskaźnik R S I, tak? Mamy tutaj wskaźnik R S I, będziemy używać wskaźnika R S I, można znaleźć tutaj, poszukać, gdzie on jest i używać ten wskaźnik. Nic nie zmieniam tutaj, wszystko tak jak jest na wskaźniku R S I. Również poproszę o dołączenie do mojej grupy darmowej Ninja Trading Free Group w Telegramie. Jest to grupa darmowa, gdzie prowadzimy dwie sesje darmowych dziennie i daję jeden sygnał za sesję, także możesz mieć dwa sygnały darmowych dziennie. Link na grupę będzie w opisie temu filmiku. Również mam takiego robota handlowego, który prowadzi analizę techniczną na różnych parach walutowych i na różnych ramach czasowych. Tak, może wybierać dowolną parę walutową, albo wybierać ramę czasową, tak, i prowadzić analizy. Dalej bot wydaje wnioski, tak, zwróćcie uwagę, tutaj mam wejście w górę, wejście w górę, tak, tutaj jest neutralny, ale w ogóle rozumiem, że naprawdę będzie trend wzrostowy, tak. Także można tworzyć transakcje w trendzie wzrostowym. Link na robota będzie w opisie temu filmiku, jak, jak go otrzymać, tam będzie krótka instrukcja, możesz to wszystko zrobić i otrzymać tego bota. Dobrze, dalej. Dalej mam tutaj parę walutową, tak, ja wybieram parę walutową, na którą będę handlować tutaj i już ustawiam tutaj te wszystkie pary walutowe. Dalej po prostu szukam e, gdzieś jakiejś sytuacji, tak, kiedy ja handluję na, e, zgodnie po transakcji, oj, po strategii na odwrócenie, tak, od, od poziomów, to wtedy e, otworzymy transakcję na jakichś minimalnych lub maksymalnych poziomach, e, gdzie znajduje się cena, tak. Jeżeli handlujemy w, zgodnie z trendem, to wtedy handluję zgodnie z trendem w kierunku trendu, ale ja lubię handlować po analizie technicznej i po strategii na odwrócenie tendencji, tak. Najpierw prowadzę analizę na pięć minut ramy czasowej i dalej wszystko analizuję, tak. Szukam, gdzie jest jakieś sytuacje, gdzie można tworzyć transakcje naprawdę na, na fajne odwrócenie. Zwróćcie uwagę, tak, można przeanalizować te parę walutowe, jaki jest. Na przykład tutaj był trend spadkowy, dalej tak, było przełamanie e, poziomu, był tutaj poziom wsparcia, ten poziom był trochę przełamany, tak, można zobaczyć, gdzie było, e, że tutaj cena była na przykład bardzo dużo wyprzedana, tak, było odwrócenie małe, można zobaczyć to odwrócenie, tak, od tego poziomu i dalej cena przełamała ten poziom i kontynuuje spadek, tak, tu oczywiście jest trend spadkowy i da-, dalej cena będzie próbować ten poziom przełamać i iść niżej. E, tak to wygląda, ale nie będziemy tworzyć transakcji na tej parze walutowej. E, dalej idziemy, co, co mamy na innych parach walutowych. Na przykład tutaj również był poziom, zwróćcie uwagę, tak, poziom wsparcia.
Tak, na poziomie wsparcia cena była zatrzymana i teraz jeszcze znajduje się na tym poziomie, ale jest trudno, może dalej kontynuować spadek. Ja by na tej, na tej parze teraz by otworzyłem transakcję. Po prostu trzeba szukać fajny poziom, gdzie jest maksymalne jakieś wykupienie lub wyprzedanie. Na przykład, kiedy już ja już mam jakąś parę walutową, na przykład tutaj, tak, zobaczymy. Tutaj e, można zobaczyć, że mamy jakiś poziom wsparcia. Dalej zwróć uwagę na wskaźnik R S I. Jeżeli mamy wykupienie lub wyprzedanie. Jeżeli cena jest e, wyprzedana, tak, bo wskaźnik znajduje się na poziomie wsparcia, to wtedy sprawdzam na jedną minutę ramy czasowej i e, sprawdzam, gdzie znajduje się cena na jedną minutę ramy czasowej. Zwróćcie uwagę, gdzie znajduje się wskaźnik R S I. Oczywiście tutaj jest nie e, na odwrócenie, lepiej nie handlować. Trzeba handlować, kiedy cena znajduje się na poziomie wyprzedania, tak? Wtedy otworzę transakcję na odwrócenie. Kiedy cena już jest odwrócona, to wtedy nie, nie ma co handlować, tak? Musimy handlować na maksymalnych lub minimalnych poziomach, e, gdzie, gdzie były minimalne lub maksymalne poziomy e, ceny, tak? Nie handlować, kiedy już wskaźnik R S I znajduje się po środku lub wyżej e, w, e, wskaźnika pięćdziesiąt. Tak, na przykład dalej A U D U S D. Tak, to jest ciekawa sytuacja, można spróbować otworzyć transakcję na tej parze walutowej na przykład. Mamy A U D U S D, szukamy parę walutową na A U D U S D, tak, pięćdziesiąt procent wypłaty, mały procent wypłaty, ale e, dobrze, otworzymy transakcję, pięćdziesiąt procent, po prostu fajna, fajna, fajna sytuacja tam jest na, e, na parę walutowej, żeby pokazać, ale pohandlujemy pięćdziesiąt procent bardzo mało, ale pohandlujemy. Ja handluję na siedemdziesiąt i wyżej, tak, pięćdziesiąt bardzo mało, no ale po prostu chcę pokazać, jak prowadzić analizę. Dobrze, zwróćcie uwagę, tak, mamy tutaj jedną minutę ramę czasową i co można zobaczyć? Cena znajduje się, tak, można zobaczyć po wskaźnikom, mamy tutaj poziom. Ten poziom jest lokalny, tak, to nie jest poziom taki duży, jaki jest, wskazuje naprawdę kierunek ceny. To jest poziom, o którego cena może być odwrócona po prostu, tak, w jakiś e, ciągu jakiegoś czasu, tak, na przykład zwróćcie uwagę, był spadek, cena była w trendzie spadkowym. Ok, dochodzi do poziomu e, wsparcia, dalej zwróćcie uwagę na wskaźnik R S I, tak, mamy duże e, wyprzedanie, tak, co dalej było? Dalej była korekcja i cena poszła wyżej. Dalej podobna sytuacja, tak, mamy spadek, cena idzie na spadek i zwróćcie uwagę na wskaźnik R S I, trochę już skręca do góry, będzie iść do góry, tak, zwróćcie uwagę, kiedy tutaj cena była odwrócona, tak, i była wyprzedana, dalej co było? Cena poszła po wskaźniku R S I na wzrost. Oczywiście podobna sytuacja teraz, cena znajduje się obok poziomu, tutaj obok poziomu wyprzedanie i dalej idzie na wzrost, tak, do jakiegoś poziomu cena dalej będzie kontynuować wzrost. Kiedy już będzie znajdować się gdzieś obok poziomu wykupienie, wtedy będziemy czekać dalej spadek, tak? Ale po prostu w tym momencie, kiedy cena znajduje się na e, poziomie tego wsparcia, wtedy otworzymy transakcję, tak? Po prostu to jest wszystko analiza.
Dobrze, poczekamy zamknięcie transakcji. Zwróćcie uwagę, już pojawił się zielony. Naprawdę złapałem ten e, moment, kiedy była fajna, e, fajny poziom tak dla ceny i cena jest odwrócona. Jeszcze mamy trochę czasu do zamknięcia transakcji. E, jedna rzecz to po prostu, że mały procent wypłaty, tak pięćdziesiąt procent to jest naprawdę za mało, ale fajna sytuacja, tak. Oczywiście, że już e, będę mieć zysk i e, będziemy mieć <clears throat> tutaj jakieś pieniądze, tak. Lepiej byłoby, jeśli byłoby osiemdziesiąt tam, tam, tak, czy dziewięćdziesiąt procent to jest fajne, ale niżej siedemdziesiąt lepiej nie handlować, tak. Tutaj jest na przykład para walutowa siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt, niżej już nie jest bardzo fajna handlować. Lepiej handlować na tych parach walutowych, które mają fajny procent wypłaty, tak. I wtedy będziemy mieć fajny zysk, tak. I już zwróćcie uwagę, tak, jest wypłata już trochę idzie do góry, ale no, oczywiście, że tutaj był fajny poziom, dlatego otworzyłem transakcję. Dalej, jest ważne, tak, analizować i nie handlować na duże kwoty. Mówiłem, tutaj mamy, można zmienić i wybierać procenty wypłaty, na przykład handlować tam na jeden dwa procent wypłaty, tak, po prostu kiedy handlujemy na jakiś procent od, od, od depozytu, tak, to możemy kontrolować e, oczywiście straty, tak, żeby nie stracić wszystko. Musimy tak handlować, żeby mieć jakieś e, pieniądze dalej, wtedy kontynuować handel, tak, żeby nie stracić wszystko w jedną transakcję. Dobrze, <clears throat> zwróćcie uwagę, transakcja zamknięta w plusie, mamy zysk, sto pięćdziesiąt dolarów zysku, czterysta pięćdziesiąt wypłaty. I co mamy, tak? Wszystko jak mówiłem po analizie, zwróćcie uwagę, tak? Po prostu cena, e, mamy poziom e, wsparcia, tak? Oczywiście fajny poziom wsparcia. Co dalej, tak? Cena naprawdę, sprawdzamy co było, tak? Spadek, dalej. Jeszcze raz sprawdzamy wskaźnik R S I, zwróćcie uwagę, tak? Wskaźnik R S I wyprzedanie, dalej odwrócenie, wskaźnik R S I idzie również do góry, dochodzi do poziomu tego, do, do poziomu wykupienia, tak? I idzie na spadek, tak? I mamy spadek. I idzie na spadek. Dalej, kiedy już ten spadek, już mamy ten spadek, tak? Cena poszła na spadek. Dalej, zwrócimy uwagę, wskaźnik R S I skręca do góry, idzie odwrócenie od poziomu wsparcia i cena kontynuuje wzrost, tak? To wszystko tak wygląda ta analiza techniczna. Dobrze, poszukamy innej pary walutową i zobaczymy, co się dzieje na innych parach walutowych, tak? Idziemy na Pocket Option, oj, na TradingView i poszukamy inne pary walutowe i zobaczymy. Jest ważne, że tak, szukać te poziomy wsparcia oporu i gdzie jest jakieś wykupienie lub wyprzedanie, tak? I wtedy wchodzić w takie e, transakcje na przykład, tak? E, jeżeli takiej sytuacji nie, znajdzie, e, nie znajdziemy, tak, to lepiej wtedy e, handlować zgodnie z trendem. Ale oczywiście jest fajny tutaj na przykład, można spróbować pohandlować tej pary walutowej euro G B P. Otworzymy transakcję na euro G B P wyżej, tak? Euro G B osiemdziesiąt pięć procent wypłaty, trzysta dolarów wyżej. Dobrze, otworzyłem transakcję wyżej i dlaczego? Zwróćcie uwagę. Co mamy w ogóle? Naprawdę mamy taką tendencję spadkową, tak? Był duży spadek, zwróćcie uwagę, na pięć minut ramy czasowej jest to widoczne, że był poziom tutaj przełamany w ogóle, tak? Poziom wsparcia jaki był i oczywiście, że mamy spadek, tak? Dalej kontynuuje trochę cena spadek. Ale zwróćmy uwagę na lokalny poziom, tak? Oczywiście na pięć minut ramy czasowej można zobaczyć, że tutaj jest sformowany taki poziom lokalny wsparcia. Cena już znajduje się blisko do e, poziomu wyprzedania i na pięć minut ramy, oj, na jedną minutę ramy czasowej można zobaczyć następną sytuację. Tak, mamy poziom, mamy spadek i co mamy? Zwróćcie uwagę. Tutaj był trend spadkowy, lokalny taki, tak. Dalej mamy to, że cena znajduje się na poziomie tutaj wyprzedanie, mała korekcja, tak. Korekcja już skończona, dalej cena próbuje dalej kontynuować spadek, tak. I zwróćmy uwagę na wskaźnik R S I, wskaźnik R S I już trochę wskazuje, że cena może dalej kontynuować e, wzrost. Także na tej e, i poczekamy na zamknięcie i zobaczymy, czy będzie w plusie, czy nie. Dobrze, transakcja jest na plusie, zwróćcie uwagę, tak, pojawił się ci zielony na przykład, tak, była cena odwrócona naprawdę od tego poziomu, o którym mówiłem, tak. I oczywiście wszystko po analizie, jak było. E, po prostu był spadek, tak, e, sprawdzamy, jak to było, tak, był trend spadkowy, dalej tutaj jest formowanie poziomu wsparcia, tak, mamy duży e, poziom, na wskaźniku R S I jest duże te wyprzedanie, tak, dalej cena idzie w korekcję do góry, dalej idzie na spadek, tutaj jest sformowany taki poziom i dalej cena poszła na wzrost. Tak to wygląda, także dziękuję bardzo, na dzisiaj wszystko, na razie i do widzenia.